Chciałem Wam przedstawić tutaj sposób na to, żeby używać w trochę lepszy sposób wskaźników tego typu, co widzicie teraz u mnie na ekranie. Ci z Was, którzy przeglądają jakieś tam TikToki czy, czy, czy pewnie Instagramy, to na pewno widzieliście wiele razy coś takiego reklamowanego, pokazywanego tam na rolkach, różnego rodzaju, różnego typu wskaźniki, które generalnie no, mają na celu zaznaczanie nam pozycji wejść na rynku, nie? No i generalnie wiadomo, no większość tego jest, może nie większość. Ogólnie się przyjmuje, że nie są to jakieś super wskaźniki. Aczkolwiek ten mnie tutaj zainteresował. Odpaliłem go sobie totalnie przypadkowo, bo sprawdzałem po prostu, co tam jest, co tam jest w kwestiach z, tematyk, z tematyki I C T, jeśli chodzi o te wskaźniki. No i zainteresowało mnie, że, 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 że jest jakiś wskaźnik, który rzekomo zaznacza nam to A M D, czy inaczej zwane Power of Three. No i postanowiłem go sobie właśnie odpalić i, i zobaczyć, jak on wygląda. Co mi się spodobało, no to jest właśnie to, że mamy tutaj pokazane na górze jego skuteczność. To jest całkiem spoko, bo można to od razu sobie właśnie rzucić okiem, czy mnie to w ogóle interesuje, czy, czy mnie to nie interesuje. No i tak jak widać tutaj na podstawie trzydziestu trzech <clears throat> wejść, skuteczność jego wynosi te pięćdziesiąt cztery i pół procenta. Czy to jest dużo? Nie jest to dużo, ale nie jest to też mało. Generalnie myślę, że śmiało możemy przyjąć, że każda jakaś metoda rozgrywania rynku daje nam skuteczność maksymalnie osiemdziesiąt procent. Tak mi się wydaje. Myślę, że, nie, że, że niewiele się pomylę w, tej, w tym, w tym, w tym szacunku. Przyjmij mi około siedemdziesięciu, będzie bezpieczniej. Dlatego tak często powtarzam, że nie ma generalnie różnicy, którą metodę wybierzecie, bo i tak każda ma taką samą skuteczność. No to okej, no to mamy ten wskaźnik, jest troszkę niższy niż teoretycznie te, te, te podejścia. Ale czy ja mogę coś zrobić, żeby ulepszyć sobie działanie tego wskaźnika? No mogę, mogę sam sobie sprawdzić, sprawić, że on troszeczkę lepiej będzie dla mnie służył.
W jaki sposób? Ano w taki sposób, że nie wchodzę po prostu za każdym razem, jak mi się tylko wyświetli jakiś sygnał na takim wskaźniku, tylko analizuję jeszcze sytuację i szukam sobie dodatkowych potwierdzeń. I jeżeli tak to zrobię w postaci chociażby właśnie tych stref jakichś tam prostych wyznaczania, to jestem w stanie podciągnąć sobie skuteczność takiego takiego, takiego wskaźnika z tych pięćdziesięciu czterech i pół procenta, co i tak już jest wystarczające, żeby tak, żeby być pro, profitowym na, na giełdzie, pod warunkiem, że te ruchy będą przynajmniej dwa do jednego miały stosunek. Natomiast jeżeli dodam sobie jeszcze jakąś metodę do tego, tak jak wcześniej wspomniane właśnie na przykład chociażby te strefy, i łapię sobie tylko pozycje, które akurat właśnie się wydarzą w tej mojej strefie, którą sobie przyjmuję, no to mogę wpłynąć bardzo mocno na, na skuteczność takiego wskaźnika. Natomiast jeszcze w kwestii skuteczności, no, wypadałoby też przeanalizować, przeanalizować te, te wejścia, które on tutaj sugeruje, bo myślę, że to i tak może być przekłamane, co widać już właśnie w tym miejscu i, i, i dlatego to chciałem mieć tutaj pod ręką, bo zobaczcie na przykład sugestię tutaj to zagranie. Co nie pasuje w tym zagraniu? No to mi nie pasuje w tym zagraniu, że jest kurewsko wielki stop loss, większy niż mój take profit, tak? Także to się kłóci z podstawowym, z podstawową zasadą otwierania pozycji, że ten stosunek ma być dwa do jednego i to take profit ma być dwa razy większy niż mój stop loss. Tak sobie przykładamy, tak? Jak, tak to stosujemy, tak? Jako ten podstawowy warunek otwierania jakiejś pozycji, tak? Jeżeli on mi się oczywiście po drodze już przestanie rosnąć czy spadać w przypadku shorta i, i widzę, że zamykam i zamknę na pięćdziesięciu na przykład procentach zysku, bo musiałem, no to musiałem, to jest inna kwestia, tak? Ale rozważać wejście w trade'a z takim stosunkiem generalnie powinniśmy odpuścić, a tutaj jest ono no zaliczone, no weszło, no weszło, tak? Stop loss, który powinien być tutaj według tego zalecenia, nie został wybity. Take profit został nawet tutaj idealnie, bo muśnięciem knota tylko zaliczony, nie? Ale co ja mogę w takiej sytuacji zrobić?
Ja zrobiłem to dzisiaj, jak wykorzystywałem właśnie ten, ten wskaźnik między innymi do pozycji. No, jeżeli zapala mi się tutaj od razu sygnał jakiś do kupna, no to pierwsza zasada, nie wchodzę od razu na ten sygnał, tak? Tylko czekam sobie na dodatkowe jakieś potwierdzenie, tak? Czyli dostaję tutaj tę reakcję pierwszą i czekam, co się dzieje. Ona mi tutaj zaczyna spadać, więc ja czekam dalej, co się dzieje. I nagle jakieś tam się zaczynają robić dołki. No więc jak ja w praktyce mogę to wykorzystać? W ten sposób, że skoro wiem, że stop loss ma być gdzieś tutaj, tak jak sugeruje ten wskaźnik, w takim razie, chociaż trochę dziwnie to i tak daje, ale aha, okej. W takim razie wszystko, co się wydarzy tutaj, czyli w polu mojego tego, tego sugerowanego stop lossa, ale w polu tej pozycji, jest dla mnie ciągle interesujące. Tak? Czyli jeżeli widzę, że w końcu tutaj dostajemy ten dołek, cena odbije i jest wyższy dołek, no to jest przesłanka, że można ryzykować. Czyli albo tutaj biorę sobie wtedy już ten sygnał, że gdzieś tutaj ma być dołek, widzę coś takiego, mogę ryzykować tutaj wejście w longa. Jeżeli wszedłem sobie tutaj w longa, to sprawdźmy jeszcze w ten sposób, na tym dołku, przepraszam. Czy to nam spełni minimum? Nie spełni nam minimum. Oczywiście byśmy mieli take profit tutaj wybrany, ale najprawdopodobniej moglibyśmy nie stracić na tym, o ile byśmy mieli oczywiście stop lossa tutaj na, na, na break even. Bo no to, to już jest troszkę przerażające, ale generalnie powinniśmy mieć ten stop loss tutaj, tak jak sugeruje wskaźnik, i tym się nie przerazić, tylko wytrzymać i byśmy i tak tą pozycję mieli zgarniętą. Albo byśmy zostali wyrzuceni przez stop loss na break even, albo byśmy zaliczyli take profit w tym przypadku. Tak, także to jest pierwszy już sposób na to, jak ja mogę poprawić sobie skuteczność tego wskaźnika, czyli po prostu nie wchodzę na pałę, kiedy tylko on się wydarzy, ale czekam na to, co się, co się rzeczywiście będzie działo. Tutaj jest też zaliczone, ale ja bym chciał zobaczyć, o, pozycja taka jak tutaj na przykład, która jest niezaliczona. I niestety był tu wybity stop loss. Co tu się stało? Tu dostaliśmy sygnał na sprzedaż. Take profit miał być tutaj, ok.
No dobra. Co od razu rzuca mi się na, w oczy jako pierwsze, <clears throat> ale to jest akurat kwestia tylko tego mojego wykresu, który tutaj mam, e, czyli to, że mam tutaj jakąś strefę oporową. Czyli to, co powiedziałem Wam wcześniej, że dodanie jakiejś innej jeszcze metody, jak na przykład wyznaczenie takich stref. Jeżeli ja mam tę strefę tutaj e, zaznaczoną, widzę ten ruch, który tutaj się dzieje, że to jest e, wybicie z tego, e, z tego oporu i dostaję tutaj sygnał na sprzedaż, no to ja mam lampkę w głowie, bo mam tutaj strefę oporową, która miała próbę od dołu, w końcu się przebiła, poleciała całkiem ładnie i zaczyna wracać. No więc ja wiem, że tutaj może nastąpić teraz retest tego oporu. Także to nie byłby interesujący szczyt tak naprawdę do łapania po tym sygnale. Tak naprawdę łapanie byśmy mogli zaznaczać, <clears throat> rozważać dopiero tu, jeżeli jesteśmy uważni i czekamy sobie cierpliwie na to, co się dzieje. Bo to było łatwe do, do, do wyłapania, ten ruch tutaj. Oczywiście ona mogła polecieć sobie wyżej, to by, byśmy stracili wtedy tę pozycję, no trudno. Albo złapali gdzieś ją dużo wyżej. Bo mam w głowie to, że gdzieś tutaj ma być, gdzieś tutaj ma być odwrócenie tego trendu i okazja do sprzedaży, czyli do grania pozycji short. Więc ja sobie czekam, bo widzę tutaj, że akurat mi to wybiło ten opór. Dostaję tutaj retest, ok, to wiem, że cena będzie leciała do góry, więc sobie czekam dalej, czekam dalej i co? I dostajemy sobie fajny e, szczycik tutaj. Dostajemy sobie fajny szczycik, po którym ta cena zaczyna nam spadać. Ten szczyt czy ten szczyt były już spokojnie do złapania, do złapania na shorta. I byśmy tutaj prawdopodobnie próbowali tę pozycję wejść. I czy ona by się nam udała? No bardzo by się nam udała. Oczywiście no, trzeba by było tutaj mieć, to jest jakiś stary przykład, nie? Pewnie jakąś strefę byśmy tutaj też sobie zaczęli szykować. Może gdzieś tutaj coś wcześniej e, było, gdzieś na pewno. No, tu jakieś inne rzeczy. E, no ale rozważamy, nie? Wchodzimy sobie, dobra, nawet niech to będzie ten, ten drugi, żeby nie było, że jest e, idealny scenariusz, tak? Bo to powinniśmy odpuścić. To jest ryzykowna pozycja. Kto by wszedł, no to, to by się cieszył, kto by nie wszedł, bo złapanie na przykład tutaj już by też było ryzykowne, bo mogłoby być wejście w pole znowu, nie? Bądź wybicie stop lossa w break-even. Ale ten szczyt jak najbardziej był poprawny tutaj technicznie, dostaliśmy go po wybiciu tego dołka, więc to było bardzo czyste, fajne techniczne wejście w ten, w ten szczyt tutaj. Po sygnale, że będziemy mieli sprzedaż według tego wskaźnika i taka pozycja, gdzie byśmy tu mieli nasze przynajmniej dwa do jednego, no gdzieś tutaj. Czy tu byśmy celowali? No bezpiecznie byłoby celować. Oczywiście sugerowałbym celowanie właśnie w ten dołek tutaj, Jako pełny take profit, a, a tutaj zrobić e, częściowy, ale tu jest jak najbardziej pierwsze i to akurat nam wypada na, na dwa do jednego. Także to już jest opłacalna pozycja. No, no tu prawie. <clears throat> W sensie, dlaczego tutaj? No bo po wybiciu tego dołka, tak? Po wybiciu tego dołka można się spodziewać, że cena, która byłaby tutaj w tym momencie w trendzie spadkowym, dostanie jakieś reakcje w górę. Stąd tutaj ten pierwszy, pierwszy take profit. Także to już by była opłacalna pozycja do, do grania, a jeżeli byśmy zaryzykowali nawet zagranie do tego take profitu sugerowanego przez ten wskaźnik, to też bylibyśmy w stanie mm, złapać tutaj pozycję, nie? Ze sto procent w break-even, z tego szczytu, zobaczcie, bezpieczna, czysta pozycja, ani razu już później nie było powrotu. Także dzięki zastosowaniu jakiejś drugiej metody i po prostu śledzenia ceny i patrzenia, co struktura robi, można by było ten sygnał, który według wskaźnika jest przegrany, zmienić w wygraną pozycję. Zobaczmy sobie jakieś inne miejsce. Co my tu mamy? Tu mamy jakiś take profit. Sygnał na sprzedaż. No, tutaj piękna sprawa. Tu, tu można było to śmiało e, łapać, czekając na szczyt. No, ryzykowne by było, bo jednak nie było już drugiego, stąd było, była, był, był spadek ostry, ale po zaznaczeniu na przykład tego oporu można było tę pozycję już tutaj śmiało łapać, nie? Nawet by on był tu, można tak minimalnie niżej. Także ten sygnał, chociaż i tak byłby trafiony nawet z tego śmiesznego, <laughs> śmiesznej sprzedaży tutaj, chociaż to byłoby to, byłoby to głupie z tak wielkim stop lossem, no nie, nie wchodzilibyśmy tu. Czekamy, na pewno czekamy, co się zaczyna dziać. Tu ze względu na połączenie z tym oporem, jedni by weszli, inni by nie weszli. Kto by nie wszedł, no to niestety, to by była już prze, przegapiona pozycja, nie byłoby co tutaj robić, ale szłoby ją trafić rzeczywiście. Co tutaj się stało? Tu się jakaś konsolidacja stała. No też, co to jest za... Aha, oni tutaj sugerują cyk. Tu by było wejście, no to by był stop loss, to by był stop loss, tak czy inaczej. I to byśmy sobie już odpuszczali. To jest gdzieś nasza aktualna nawet sytuacja. O. Tu był sygnał na sprzedaż, szczyt. No tego byśmy już nie złapali, bo nie wchodzimy po sygnale, tylko czekamy co dalej. No chyba że tutaj ktoś by to łapał jeszcze z tych, z tych szczytów tutaj. Zobaczymy, czy to w ogóle byłoby opłacalne, żeby ryzykować.
Ze stop lossem, no niech będziesz bezpiecznym, czyli troszeczkę wyżej. I na ten take profit dwa trzydzieści jeden do jednego, czyli e, opłacalna pozycja i byłaby rzeczywiście wygrana. Tutaj coś się nie wydarzyło. No tutaj byłby stop loss jak chuj. Bo podejrzewam, że nawet jak ktoś by próbował tu i tu później łapać, no to, no to by było w najlepszym wypadku break even. A w najgorszym, najgorszym stop loss, nie? Tu się póki co nic. To jest pozycja, którą ja właśnie dzisiaj zagrałem. I ona dalej by była w grze, gdybym jej nie zamknął. Ja ją zamknąłem tutaj, tak jak wam pokazywałem na, na serwerze. No i właśnie ja też tutaj podszedłem sobie do tego w ten sposób, że pojawił mi się sygnał na ten zakup i w pierwszej chwili odpaliłem tutaj na, na chyba na tej świeczce pozycję long. Ona sobie troszeczkę podleciała, później się zrobiła na minus. Zacząłem się tak obudować i, i wtedy się tak ocknąłem właśnie z tym i sobie myślę, na chuj ty idioto wchodziłeś od razu po tym, jak trzeba było grzecznie poczekać, nie? I tutaj zamknąłem pierwsze to podejście na malutkim minusie i czekałem, co się stanie tutaj dalej. No i złapałem później tego longa z tego dołka. Na podstawie tego, że on mi wjechał właśnie do tego oporu i pisałem wam zresztą na, na, na czacie o tym, <clears throat> że można się spodziewać tutaj jakiejś reakcji i możliwe, że testu tej strefy. Pod kątem tej tutaj pozycji, którą wam zaznaczyłem, żeby zobaczyć, którędy ona wyjdzie z tej konsolidacji i czy dostaniemy retest po prostu, nie? <clears throat> No i ja sobie właśnie dlatego tutaj odpaliłem tego, tego longa z jeszcze mniejszym stop lossem, bo, bo dałem go na, na chyba na krawędzi tego oporu, także ciaśniutko, nie potrzebowałem go aż tutaj, bo bez sensu. I chciałem sprawdzić po prostu, jak to, jak to zadziała i pozycja była bardzo spoko. No, jak tutaj odpaliłem, praktycznie od razu ona poszła do góry. Tutaj zamknąłem tyle, ile chciałem, to zarobiła, także spoko. Czy macie jakieś pytania co do, co do tego, o czym, o czym wam tutaj dzisiaj powiedziałem?
Tak, to jest darmowy wskaźnik. Tak się nazywa. Nie wiem, czy wy to widzicie tutaj w rogu. Nie, to jest no, jest zwykły darmowy wskaźnik. Masz tutaj nazwę. The Power of Three od Flux Charts. Um, o właśnie, jak jesteśmy na tych um, ustawieniach, um, to tak się zastanawiałem dzisiaj, tylko że ja nigdy czegoś takiego nie robiłem jak wskaźnik. Nie mam pojęcia, jak to, jak to funkcjonuje, ale poszperam i zobaczę, zobaczę, jak to tutaj jest. Aha, bo to są jeszcze właśnie, o widzicie, to nawet nie patrzyłem tutaj wcześniej, ale zastanawiałem się właśnie, czy można go jeszcze jakoś stuningować, że tak powiem, żeby usprawnić jakoś jego działanie. Więc na pewno widzicie, tu możemy już sobie zakładać jakieś tam take profity, ile mają wynosić, stop lossy ile mają wynosić, także to dziwne, że ta, to jest taki stosunek śmieszny. Myślę, że my chcemy to inaczej. O, niech będzie w ten sposób. To już mamy trzy razy taki stosunek ponad. Sprawdzę, co to wszystko jeszcze tutaj można poustawiać, chociaż nie ma za dużo tych danych. O, jeszcze możemy, zobaczcie, rodzaje manipulacji sobie wybrać, czy to ma być mała, krótka, czy duża. Metodę, proszę bardzo, czy ma nam się zamknąć? O, to trzeba się troszeczkę jeszcze pobawić tym. To sobie potestuję i zobaczymy, czy, czy da się go jakoś stuningować. Bo samo założenie całkiem spoko, nie? Jeżeli ma ten, to nasze A M D znajdywać i rzeczywiście ma to działać, to czemu nie? Generalnie granie tego A M D to jest jedna z takich też naj, naj, nie, nie powiem, że najlepszych, bo wszystkie są podobnej skuteczności, ale jedna z najwygodniejszych na pewno metod. Nie jest skomplikowana i występuje bardzo często. Tak? Czyli nasza akumulacja, manipulacja i dystrybucja, której też są oczywiście jeszcze różne rodzaje, bo nie zawsze to wygląda tak pięknie, że rzeczywiście jest, jest kanał konsolidacyjny, jest później jakaś manipulacja czysta i wystrzał, nie? Czy w przypadku shorta oczywiście w, w przeciwną stronę. Nie zawsze to tak wygląda i często, często te A M D też są, może powiem, ukryte. O.
Chociaż tutaj no ładnie to zadziałało. No. Tutaj manipula-, yy, przepraszam, akumulacja, manipulacja i dystrybucja. Bardzo ładnie poszło. Chociaż to trochę nisko, bo tu już wyżej, a nie, poszło i wyżej, więc jakby ktoś był cierpliwy i czekał, em, i czekał z tą pozycją, to naprawdę można było złapać rzeczywiście tego longa już, ok, nawet jakbyśmy czekali sobie tutaj na, na, na ten spadek. No, znaczy, przepraszam, moment, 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 bo tu jest spalona pozycja, ale przecież ta pozycja byłaby do ugrania. Tak? Pierwsza nasza zasada, nie wchodzę od razu na, po sygnale, tylko czekam, co się dalej wydarzy. Czyli tu nie wchodzę, czekam dalej. Mam niższy szczyt, zajebiście, więc co robię? Czekam na dołek, e, z wejściem, tak, żeby, żeby odpalić rzeczywiście tego longa, którego wskaźnik mi sugeruje. Tu dostaję w kurwę wielki, em, zjazd. Oczywiście w trakcie myślę sobie, kurwa, dlaczego nie odpaliłem tutaj shorta? Ale no czekam, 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 skoro miałem longować, to, to czekam na sygnał na longa. W końcu dostaję dołek i bardzo możliwe, że część osób już weszłaby, może i kto, komuś by się udało złapać ten dołek, e, część na pewno już, y, dołączyłaby sobie na tym dołku, e, niektórzy na pewno tutaj po drodze i tutaj by ich wyjebało z tymi stop lossami. E, a to już jest taki bardzo fajny, mm, dołek, trochę trudny do złapania, nie, no bo taka jest ta jego struktura tutaj, te, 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 do tych, do dołu samego nam nie zjechało. Tutaj jakiś, e, nie, nie widzę tutaj fair value gapa żadnego, chyba że na innym interwale by się coś znalazło, nie wiem. Nie chcę mi się aż tak tego analizować w tym momencie, ale jest to wyższy dołek, więc technicznie byłoby, do, byłoby bardzo łatwo dołączyć sobie tutaj do tego ruchu, e, jeżeli ktoś by poczekał, najpóźniej, em, w tym miejscu gdzieś, nie? I no kurwa. Załóżmy z tego tutaj najpóźniejszego, e, momentu, może ok, nie udało mi się złapać idealnie dołka, ale tutaj już się dołączyłem. I jakby to wyglądało wtedy? Daję sobie stop loss, em, miał być tu, więc nawet zgodny z tym oryginalnym, chociaż wiem, że on nie miał sensu, no bo dojechaliśmy aż tutaj, ale nawet taki tutaj, e, ciasny udałby się, ale no bezpiecznie na pewno byśmy grali tego stop lossa delikatnie jakoś gdzieś tutaj pod tym, em, pod tym dołeczkiem. Nawet dajmy tutaj, żeby niech będzie, że jesteśmy super ostrożni. I sugerowany przez wskaźnik take profit dałby nam piękne trzy sześćdziesiąt dwa do jednego.
Czyli bardzo, bardzo fajny wynik. Tak, czyli tą pozycję, tę pozycję, przepraszam, także zamieni, zamienilibyśmy bardzo łatwo w udaną, a nie mm, nietrafioną, tak jak sugeruje wskaźnik w tej chwili. Eee, tu byśmy udupili to, to bez dwóch zdań. Chyba że ktoś by zdążył sobie stop lossa w break-even przestawić, no to, to wtedy byłoby bez straty, ale ogólnie ta pozycja rzeczywiście byłaby nietrafiona. E, rzadko kto by tutaj aż czekał, znaczy, o, chyba że na takiej zasadzie właśnie, że widzę tutaj ten opór. Na pewno niektórzy, ja nie mówię, że wszyscy byśmy tak to zrobili, nie mówię, że ja bym na pewno rzeczywiście nie wszedł tutaj, bo możliwe, żebym tutaj już łapał tę pozycję. Em, ale jeżeli mam tu ten opór i sobie poczekam jeszcze, że dobra, tu ma być gdzieś stop loss, tu ma być gdzieś, przepraszam, short. Em, nie, to jest stop loss, Boże, na co ja patrzyłem? Aha, tutaj. Em, pff, może ktoś by tutaj doczekał sobie tego, albo po kilku nieudanych <laughs> próbach po drodze zacząłby odpalać tego shorta tutaj. Em, no, myślę, że tutaj take profit to by to, to nie, gdzieś tutaj byśmy dalej celowali, więc to też niestety byłaby najprawdopodobniej przegrana pozycja. Także ten sygnał tutaj, e, odpada. Także naszym ratunkiem w tym przypadku byłoby tylko to, że mam żelazną wolę i wiem, że jak mi, e, wybije stop lossa, to czekam, ewentualnie próbuję drugi raz i znowu mi wybije stop lossa, to po prostu odpuszczam. No tutaj jakby ktoś wszedł tutaj, to byłaby lipa, nie? Tutaj lipa znowu, bo niestety wróciło. Dopiero tutaj fajne wejście, nie? Chyba że mam tutaj strefę oporową i czekam, ale to jest do ugrania to, to, ten, ten, ta pozycja. Jeżeli miałbym tutaj strefę jakąś wyznaczoną z poprzedniego tego, co tam było po lewej, o, ja nie wiem, gdzie tu teraz, teraz coś będzie, daję ją tylko po prostu na pałę, że zakładając, że mam tutaj jakąś strefę, e, w tym miejscu, to byłoby to do mm, złapania w shorta. E, To tyle, ile chciałem Wam przedstawić. Jeżeli nie macie już żadnych więcej pytań, <clears throat> to będziemy kończyć. Ja się jeszcze pobawię tym wskaźnikiem i teraz po, spróbuję poprzestawiać mu troszeczkę te parametry i, i zobaczymy, jak będzie działało. Myślę, że fajna zabawka, można się pobawić. Jeżeli ma to działać, czemu nie? Po co mam się męczyć bardziej, jeżeli mogę zrobić coś takiego i rzeczywiście zacznie to wychodzić z kilkoma takimi poprawkami po prostu, nie?
E, wykorzystując ten wskaźnik, tak? Mogę, nie ma problemu. No nie ma problemu. Zaznaczę sobie to dzisiejsze. Pyk. Tutaj chyba zamknąłem. Nie wiem, gdzie ja to miałem, ale nieistotne. Ale udana pozycja niech będzie. No spoko, nie ma problemu. Zresztą teraz no, za, za czterdzieści pięć minut będę patrzył, e, co, co, co nam U S A dzisiaj zszykuje i mam zamiar jakąś pozycję tam sobie poszukać. Także na pewno dam znać i zobaczymy, możemy sobie wspólnie zbadać, jak ten wskaźnik będzie działał, jeżeli troszeczkę go inaczej zrobimy, nie? Dobra, to zamykamy tego live'a, ja wrzucam od razu to nagranie na, na, na tego do, do obróbki do, i na YouTube'a. I na serwer później. Dzięki Wam bardzo za obecność i widzimy się na czacie. Pozdro.